Suntrack, autoryzowany przedstawiciel Victron Energy w Polsce, zapewnia sprzedaż produktów, wsparcie techniczne oraz szkolenia. Dzień dobry. Do tej pory przedstawiłem systemy mniej lub bardziej zaawansowane. Czas na coś, co, że tak powiem, może wszystko. Rozważmy sobie domowy system produkcji energii elektrycznej. Jakie elementy będą niezbędne, a jakie uzupełnią całość, by czerpać zeń jak najwięcej? Zacząć należałoby od źródła energii, czyli najczęściej paneli słonecznych. Jest to oczywiste, jeśli mowa o własnej energii. Źródło to, podobnie jak turbiny wiatrowe, ma dwie wady. Produkuje niekoniecznie użyteczną formę energii elektrycznej i jest niestałe w czasie. Z pierwszym problemem poradzi sobie przetwornica napięcia, zwana inwerterem, która zamieni wartości niestabilne w normatywne. W zależności od celu produkowania energii będzie to typowe napięcie sieciowe o wartości dwieście trzydzieści woltów, postać trójfazowa tej energii lub inne ustalone napięcie dla celów oświetleniowych albo ładowania akumulatorów. Drugi problem rozwiązuje alternatywne źródło energii i nie ma na to innego sposobu. W nocy, gdy panele nie pracują albo gdy brak wiatru i turbina nie produkuje energii, tę musi dostarczyć operator bądź akumulator. W obu przypadkach jakieś urządzenie zarządza ową energią, by pogodzić ze sobą źródła lokalne, niestabilne z zewnętrznymi, bądź ze źródłem będącym magazynem energii. Musi to robić sprawnie, bezpiecznie dla całego systemu i oczywiście sensownie, to znaczy dając priorytet energii darmowej. A skoro mowa o magazynie energii, czyli akumulatorze, tutaj sprawa się komplikuje, ponieważ zarówno wyciąganie energii z akumulatora, jak i wtłaczanie jej tam wymaga zaawansowanych działań według ściśle określonych algorytmów. Jedynie zachowanie takiego reżimu nie tylko nie skróci życia temu drogiemu elementowi, ale będzie bezpieczne dla niego, jak i całego systemu. Podsumujmy sobie teraz wszystkie potrzeby związane z budową własnej elektrowni i spójrzmy na rzecz z perspektywy możliwych uproszczeń. Potrzebujemy paneli, urządzenia zamieniającego tę postać energii na standard dwieście trzydzieści woltów, urządzenia zarządzającego energią naszą i dostarczoną z zewnątrz, z możliwością ewentualnej sprzedaży nadwyżek, akumulatora i urządzenia, które zamieni dostępną formę energii na taką, którą można naładować akumulator, jak również działającego odwrotnie, czyli zamieniającego energię z akumulatora na standardową.
Dużo tego i gdybyśmy chcieli każdy z tych modułów mieć w osobnej formie, wyszedłby tu skomplikowany system. Na szczęście istnieją urządzenia, które mogą się tym wszystkim zająć, a nawet więcej, bo posiadają różne funkcje dodatkowe. Oto rodzina kompleksowych urządzeń zarządzających energią odnawialną w warunkach domowych. Nosi nazwę Easy Solar dwa G X i zostało wyprodukowane przez holenderską firmę Victron Energy. Co to może? Po pierwsze, urządzenie zamienia formę energii dostępną z solarów na standardowe dwieście trzydzieści woltów. Po drugie, potrafi współpracować z akumulatorem, zarówno ładując go, jak i korzystając z energii tam zgromadzonej. Po trzecie w końcu współpracuje z siecią obustronnie. Zatem w razie potrzeby pobiera stamtąd energię, gdy nie dostarczają jej źródła lokalne, a akumulator zostanie rozładowany. A gdy powstaną nadwyżki, oddaje do sieci, oczywiście z zyskiem. To są główne zadania wymienionego urządzenia, ale to nie wszystko, bo mając tyle zintegrowanych możliwości na pokładzie, można dużo więcej. Zacznijmy od akumulatora. Można go ładować zarówno z własnych źródeł odnawialnych, jak i z sieci. Drugie rozwiązanie wydaje się nieekonomiczne, ale niekoniecznie. Akumulator można przecież ładować, gdy energia jest tańsza i korzystać z niej, gdy cena jej wzrasta. Można nawet w ogóle z niej nie korzystać, tylko spekulować, kupić taniej, sprzedać drożej. Jeśli natomiast priorytetem jest nieprzerwana obecność energii, akumulator może być naładowany w pełni, będąc w każdej chwili gotowym do dostarczenia jej, gdy nastąpi awaria sieci i nie będzie dostępu do słońca lub wiatru. Mało tego, urządzenie współpracuje także z agregatem prądotwórczym, jako źródłem alternatywnym, awaryjnym. Tak więc urządzenie umożliwia budowę systemów o różnych priorytetach: produkcji własnej darmowej energii, niezawodności bądź też niezależności energetycznej. Tiny houses to idea minimalizmu i samowystarczalności. Związane jest to także z energią. Powoli, na razie dotyczy to głównie domów letniskowych czy tak zwanych drugich. Takie miejsca tworzy się jako zupełnie niezależne od zewnętrznych mediów. O ile dawniej można było to traktować jako ciekawostkę, dziś dzięki rozwoju rynku akumulatorów, wydajnych solarów i sprawnych urządzeń tym zarządzających, zbudowanie domu niepodłączonego do sieci elektrycznej jest jak najbardziej możliwe. Ale nasz Easy Solar nie musi od razu rozwiązywać umów z operatorem.
Jest możliwe zbudowanie systemu niewidocznego z zewnątrz, a więc nie wymagającego żadnych umów, pozwoleń i tego typu działań. Co prawda nie będziemy w tym wypadku sprzedawać energii, lecz jej nadwyżki po naładowaniu akumulatora można przesłać do bojlera lub pompy ciepła, także automatycznie z poziomu omawianego urządzenia. Bojlery zwłaszcza stanowią swego rodzaju tani i wydajny akumulator, w którym można zmieścić sporo energii, oczywiście już w postaci ciepła. Tworzenie takich scenariuszy wymaga już sprawnej aplikacji i taka jest tutaj dostępna. Każde z urządzeń łączy się z internetem i można nim zarządzać za pomocą smartfona. Ma to szczególne znaczenie w domach letniskowych, gdzie przed planowanym przyjazdem można zmienić priorytet działań ze sprzedaży energii na naładowanie akumulatora i nagrzanie wody. Przyjrzyjmy się już konkretnym rozwiązaniom, trzem urządzeniom Easy Solar, różniącym się głównie mocami. Na początek urządzenie najskromniejsze o mocy ciągłej dwa tysiące czterysta watów. Pracuje z akumulatorem o napięciu dwadzieścia cztery wolty, przy czym jego pojemność nie jest tutaj określona i dobiera się ją do potrzeb własnych. Prąd ładowania może osiągnąć siedemdziesiąt amperów, więc pojemności te mogą być znaczne. Chwilowa moc może sięgnąć pięciu i pół kilowata. Zatem o ile urządzenie zapewni energię na potrzeby nieprądożernych odbiorników, nie będzie sprawiało problemów z chwilowymi przeciążeniami. Ale zastosowania te nie są ograniczone wyłącznie do domów letniskowych, gdyż system może współpracować z siecią, przyporządkowując odbiorniki do obwodów zasilanych z naszego systemu, a więc z ciągłym dostępem do energii i takich o niższym priorytecie, które w przypadku braku energii z sieci nie muszą pracować, jak na przykład kuchenki elektryczne. Oto bliźniacze urządzenie, które dysponuje podobnymi mocami, ale pracuje w standardzie czterdziestu ośmiu woltów. Co nam to daje? Lepsze warunki pracy. Przy tych samych mocach prądy spadają dwukrotnie, a więc przekroje przewodów mogą być mniejsze, a sprawność całego systemu rośnie. Przy projektowaniu nowych instalacji warto pomyśleć o takim standardzie. Natomiast jeśli z jakiegoś powodu zbudowano już system o niższym napięciu, poprzednie urządzenie poradzi sobie z nim bez problemów. W końcu mamy tutaj trzecie urządzenie, tym razem mocniejsze. pięć kilowatów energii z możliwością chwilowego obciążenia dziewięcioma kilowatami To już moc, która powinna wystarczyć w całości typowemu domostwu. Nie można tutaj co prawda używać jednocześnie wszystkich palników kuchenki i prać, ale moce takie należą do standardów w większości mieszkań w budynkach wielorodzinnych. Zachowanie pewnych zasad pozwoli na bezproblemową współpracę z własną siecią, która w tym wypadku może być zupełnie niezależna od sieci zewnętrznej. Zauważmy jeszcze, że przedstawione urządzenia dysponują wysoką sprawnością, sięgającą dziewięćdziesięciu sześciu czy dziewięćdziesięciu ośmiu procent w przypadku korzystania z energii wprost z solarów, a same konsumują śladowe jej ilości. Bierze się to między innymi z obecności ciężkich i dużych transformatorów, zwykle u konkurencji nieobecnych, dzięki czemu także parametry generowanego prądu, a szczególnie kształt przebiegu bliski sinusoidzie, jak i niski poziom harmonicznych, są zgodne z tym, czego oczekują nawet najbardziej wybredne odbiorniki. Oprócz możliwości współpracy z aplikacjami, urządzenia wyposażone są w ekrany monitorujące podstawowe dane z kluczowych punktów systemu. Urządzenia Easy Solar, będące funkcjonalnie trzema w jednym, sprawiają, że szczególnie dobrze nadają się one do budowy systemów D I Y, ponieważ wszystko się tutaj łączy prosto i nie potrzeba do tego skomplikowanej wiedzy. Urządzenia te, integrując wiele różnych zadań, równocześnie upraszczają konstrukcję całości. Z tego względu i dzięki rozbudowanej dokumentacji, budowę takiej elektrowni może przeprowadzić każdy we własnym zakresie. Do widzenia.